The Land of Four Elements. The first time man entered into this land, it was covered with a primeval great forest, later called in Latin Silva Magna. The amber track made slowly its way through dangerous valleys and hills, connecting the Baltic Sea and the Roman Empire. The legends say the messengers of the gospel came this way from the south, Bishop Adalbert of Prague among them. But it was not until an almost unknown clan of banished knights with a coat of arms called Radwan found their land of exile here that the wild forest, little by little, became tamed and had to surrender to the presence of humans. They moved up the streams to civilize the land, to protect dangerous merchant routes and uneasy borders. 5 centuries had passed by the time the sons of Radwan regained the trust of the king and the people. One of them, Mikołaj Zebrzydowski, became Grand Crown Marshal and Voivode of Krakow. A legend has it that from the Lanckorona castle his wife Dorota saw upon an opposite hill the three crosses glowing with an unearthly light. The voivode interpreted it as a sign to build a church according to the plans brought from Jerusalem. The sanctuary very soon expanded to become one of the most popular pilgrimage destinations in the region. In the meantime, the land of Great Forest has given a home to many generations of hard-laboring people who have gradually made of their crafts a genuine art.
Nigdy mnie to nie wciągało, nigdy nie myślałem nad tym, żeby pracować w takim zawodzie, no ale jednak wystrzeliło coś i bardzo mi się to podoba.
Moja przygoda z drewnem jest wyniesiona z domu rodzinnego. Od dziecka mam kontakt z drewnem przez dziadka, który był cieślą, krył gonty na dachach kościołów. Ojciec, który był stolarzem budowlanym.
Drewno w Kalwarii, papieskie klęczniki, trony, sypialnie, lustra pełne troski, światła i kwiaty pod świętym pomnikiem, a na obłokach cienie Zebrzydowskich.
Miejsce w miejsce, bo skóra się układa. Jeżeli to jest skóra.
Wszyscy powoli chcemy wrócić do takiej natury, chcemy z powrotem czuć, wiedzieć, co się dzieje wokół nas.
Stryszów to ziemia, wręcz błogosławiona. Na szczycie hełmu święty klęczy z wiarą. We dworze przeszłość, zdrowie na zagonach. Wszak ekocentrum był tu książę Karol.
Zaczęło się w zasadzie od tego, że zawsze nasz dom był otwarty dla gości, ale stąd powstał pomysł prowadzenia agroturystyki i gospodarstwa edukacyjnego. W którymś momencie udało się urzeczywistnić nasze zainteresowania ziołowe, czy głównie tutaj mama, która zawsze tymi ziołami się pasjonowała i też posiada wiedzę z pokolenia na pokolenie przekazywaną.
A Lanckorona to boskie powietrze, całe w aniołach, w niebiańskich półnutach. Nad twierdzą barską jest widmowa przestrzeń dla skrzydeł wrony, jak śpiewał Grechuta.
Od 10 lat tutaj mieszkam. Myślę, że chciałem w jakiś sposób zapanować nad tą przestrzenią, nad tymi górkami, nad zupełnie inną perspektywą i zacząłem pracować nad pejzażami naszej okolicy, tutaj okolicy Kalwarii, Lanckorony, Zarzyc, Leńcz.
Gość w dom, Bóg w dom, mawiali przodkowie. Mucharz nad wodą, a woda jak magnes przyciąga gości.